Wiecie, co się dzieje, kiedy wpadnie się na głupi pomysł? No to wtedy trzeba go wykonać. Siemano, witajcie na spacerze. Dzisiaj taki spacer po prostu, żeby się rozluźnić chwilę i kupić trochę białeczka w sklepie. Zacznijmy od tego, że jutro mili panowie z firmy, której nazwy nie pamiętam, przywożą do nas, do mieszkania, nową kanapę, na którą tam już trochę sobie czekaliśmy, ale w końcu potwierdzili, że jutro między ósmą a jedenastą przyjadą, wniosą wszystko i zmontują. Niby nic niezwykłego, ponieważ no, takie usługi po prostu są, nie? Raczej samemu się tego nie robi, chyba że, chyba że ktoś bardzo chce. W każdym razie, jeżeli ma być nowa kanapa w pokoju, to nagle, nagle to trzeba wywalić starą. A uwierzcie mi, to kurestwo było tak ciężkie, to była kanapa z narożnikiem, złożona z dwóch części, które trzeba było rozmontować i wynieść. Normalnie wyrzuciłbym to przez okno, ale że mieszkam na trzecim piętrze, to kurde, ktoś mógłby się, no, no komuś mogłoby się nie spodobać takie załatwienie sprawy. Więc trzeba było to normalnie znosić przez klatkę schodową w częściach. Tych części, jeżeli dobrze liczę, mieliśmy osiem. Rozumiecie? Kanapa złożona z ośmiu części. Jeszcze dodatkowo, nie wiem ile ona, ale ona z dwadzieścia lat ma. No, może przesadzam, może trochę mniej. W każdym razie e, oczywiście zagadałem się i poszedłem w złą stronę. Ale kanapa miała zastałe śruby, więc nawet w momencie, w którym użyłem sobie wkrętareczki, to i tak było cholernie ciężko, żeby pozbyć się wszystkiego i żeby to rozmontować. Zniesienie tego z trzeciego piętra po wąskiej klatce schodowej to też była robota po prostu nawet w dwie osoby. Czułem się post factum, jakbym przewalił tonę gruzu, węgla czy czegokolwiek innego. Więc jestem dzisiaj padnięty, a trzeba jeszcze wszystko wyczyścić, bo oczywiście jak kanapa stała kilka lat w jednym miejscu, to pod spodem była masa kurzu, jak się okazuje również pajęczyn. Tak, pajęczyn. W, od zeszłego roku mamy cholerną plagę pająków. To badziewie jest dosłownie wszędzie i ciężko się naprawdę z tym walczy. Więc trzeba było jeszcze Posprzątać pająki, posprzątać pajęczyny, poodkurzać wszystko, pozbyć się fragmentów drewna, które niestety podczas odkręcania czy wyłamywania pewnych elementów opadły na dywan i na podłogę. Jak widzicie, co chwilę zmieniam rękę, w której trzymam gimbal, bo niestety, ale oh, trochę mi one już mdleją. No i na samym końcu trzeba jeszcze oczywiście napompować materac, bo na czymś trzeba spać dzisiejszej nocy. Jutro ten materac trzeba będzie rozpompować i wynieść, żeby panowie mogli wstawić nową kanapę. Zobaczymy, jak to pójdzie. No i oczywiście nagrywam dla was te słowa, które muszę zmontować i wrzucić na YouTube. Plus fajnie by było, gdybym dzisiaj nagrał sobie jeszcze Highway Blossoms, bo nie mam odcinka na jutro. Jeżeli dzisiaj mi się to nie uda, to będę to nagrywał jutro rano. Oczywiście trzeba przygotować film sobotni i trzeba przygotować film niedzielny. A mamy już środę. No, <coughs> trochę roboty się narobiło, ale mam nadzieję, mam nadzieję, że mi się to wszystko uda. Ludzie, powiedziałbym wam jeszcze coś ciekawego, ale nie mam nic ciekawego do powiedzenia, jestem cholernie zmęczony, a jeszcze sporo roboty przede mną. Dobra, no to co? To tyle ode mnie w tą meblową środę. Do następnego. A, oczywiście obejrzyjcie sobie dzisiejszy odcinek Highway Blossoms, bo jest nagrany, był wrzucony na YouTube i kurde, no jest fajny, mnie się podoba. Zatem, no, obejrzeliście? Napiszcie, co o nim myślicie. Pod tym filmem, pod tamtym filmem, zostawcie lajki do wszystkiego. I jak jeszcze nie widzieliście reszty moich filmów, których już trochę jest na tym kanale, to możecie sobie je pooglądać. Są fajne playlisty, na pewno wam się spodoba. Zatem jeszcze raz miłego, dzięki za wszystko, dzięki za dzisiejszy dzień, dzięki za to, że mnie oglądacie. Do następnego.
Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.